Dzień dobry. W Gdańsku jarmark dominikański. No to ja gdzieś na ulicach Gdańska w tym okresie stoję. Można podejść, jest rąsia, zdjęcie za Ojcze Nasz, czasami za różaniec albo za mszę, albo za co. Można przynieść książkę własną albo u mnie na stoisku znaleźć. I teraz jak do mnie trafić w tym roku? Po pierwsze, żeby w ogóle trafić, to trzeba wybrać właściwy dzień. Ja stoję tylko czwartki, piątki i soboty. W niedzielę nie stoję, w poniedziałki, wtorki i środy mam żniwa u mnie na gospodarstwie, więc jeżeli ktoś chce trafić do mnie i na mnie jednocześnie, to trzeba zapamiętać czwartki, piątki i soboty. Od rana do wieczora, ale od dziewiątej do osiemnastej. Trzeba to zapamiętać. Gdyby ktoś nie bardzo potrafił zapamiętać, bo słucha w przelocie, to proszę wejść na w w w kropka cejrowski kropka com łamane przez jarmark. Zrobiliśmy taką zakładkę cejrowski kropka com łamane przez jarmark i tam będzie wszystko podane pięknie na talerzu. Czwartki, piątki, soboty. Od dziewiątej do osiemnastej. I pierwszym dniem jarmarku jest sobota. Więc w czwartek i w piątek przed jarmarkiem stał nie będę, ale już tę pierwszą sobotę dwudziestego drugiego lipca owszem. A ostatni mój dyżur na jarmarku będzie dwunastego sierpnia. A co będę miał na tym moim stoisku? Książki, wszystkie książki pana Cejrowskiego obowiązkowo zawsze są. Nieraz to niektórych nie widać, bo na ladzie mamy miejsce na trzy. Natomiast pod ladą wszystkie pozostałe też będą, więc proszę pytać. Książki pana Cejrowskiego, yerba, tu jest yerba, częściowo, będę miał wszystkie tytuły yerby też ze sobą. Pod wieczór już czasami brakuje, bo ludzie wykupią, ale staram się, żeby zawsze było. Kto rano przychodzi, ten na pewno trafi. No i gra boso przez świat też będzie. A do tego różne okazje, bo w sklepie kolonialnym czasami matero się trafi pękłe albo ryrane, szturane, jakieś drobne uszkodzenia. To ja takie zabieram na jarmark i wtedy klient se ogląda, widziały gały co brały, jest zachwycony, bo ceny są takie, że w kolonialnym takich nie ma. Czyli na stoisku będzie pan Cejrowski w ofercie i na przecenie, to ze względu na termin przydatności. Będą wszystkie jego książki, doskonałe i świetne. Niektóre spod lady, będzie yerba, gra boso przez świat i parę innych rzeczy. Czy koszulę pan przywiezie? Zawsze trochę przywożę ze sklepu i zawsze zabraknie. A teraz należy się Państwu krótkie wyjaśnienie, gdzie ja będę w tym roku stał. Gdzie pan będzie stał w tym roku, panie Wojtku?
Kto bywał na jarmarku, to wie, że moje lokalizacje czasami się zmieniają w trakcie jarmarku. No bo władza dochodzi do wniosku, że mnie trzeba przegonić z jednego miejsca, tydzień później dochodzi do wniosku, że mnie trzeba zaprosić <laughs> w jakieś lepsze miejsce. Różnie to bywało. I w związku z tym nie mam stuprocentowej pewności, gdzie będę stał teraz. Wiem, co mi obiecano. Nagrywam ten film przed jarmarkiem. Obiecano mi stoisko sześćset jeden. Wykupiłem, zapłaciłem, ale co będzie? To nie będzie to samo miejsce, które było przez ostatnie kilka lat, czyli to nie będzie w pobliżu Bramy Straganiarskiej nad Motławą. Piękne miejsce, zdjęcia stamtąd pochodzą, te, których teraz używamy do ilustracji, natomiast tamto miejsce jest w remoncie, wszystkich sklepikarzy na Podwale Staromiejskie przerzucili. No więc proszę sprawdzać na cejrowski kropka com łamane przez jarmark, czy to, co ja za chwilę powiem, to jeszcze będzie prawda za tydzień. Gdzie pana znaleźć? Pokazuję i objaśniam w trzech odsłonach. Po pierwsze, moją budę ustawili niedaleko pomnika Tym, co za wolność Gdańska. Pomnik se można znaleźć być może, pineseczkę znaleźć. Jak już człowiek przy tym pomniku będzie, to mnie zobaczy, usłyszy, wyczuje. Jestem zaraz blisko. Po drugie, stoję sto metrów w linii prostej od Hiltona. Jak ktoś, tylko tego na Starym Mieście, bo Hiltonów pełno wszędzie. Jak ktoś stanie tyłem do Hiltona, tam będzie miał Hilton i popatrzy do przodu, wzdłuż ulicy Podwale Staromiejskie, no to idąc prosto te sto metrów na zachód, znajdzie pana Cejrowskiego jego stoisko sześćset jeden. I trzeci sposób tłumaczenia: stoję na skrzyżowaniu ulicy znanej dosyć dużej Podwale Staromiejskie i drugiej Tartaczna. Podwale Staromiejskie skrzyżowane z Tartaczną. Tam stoi pan Cejrowski, oficjalnie stoisko sześćset jeden, czyli ostatnie w szeregu stoisk. Pierwszy dzień jarmarku, kiedy będę, to sobota dwudziestego drugiego lipca. Sobota dwudziestego drugiego lipca od dziewiątej do osiemnastej. Dalej we wszystkie czwartki, piątki i soboty. I proszę się nie pomylić, ktoś w zeszłym roku z Wrocławia jechał, wylądował w środę i był zezłoszczony trochę na mnie, że mnie nie ma. Czwartki, piątki i soboty. Reszta informacji na stronie w w w kropka cejrowski kropka com łamane przez jarmark. Czwartki, piątki i soboty. Wszystkie czwartki, piątki i soboty jarmarku od dziewiątej do osiemnastej. No to jesteśmy umówieni. Rąsia.